Witajcie kochani. Dzisiaj zapraszam Was na pyszny chlebek. Chlebek żytnio pszenny, tak jak za dawnych, dobrych czasów i który można zrobić w domowym piekarniku. Jak widzicie, jest to chlebek ze słonecznikiem, może być innymi ziarnami. Warto go naprawdę zrobić. Ja go dopiero wyjęłam, jest jeszcze bardzo gorący, ale na pewno wstawię zdjęcia po przekrojeniu go, więc zapraszam Was na przepis, komentujcie, lajkujcie, no a teraz to już obiecany przepis. Składniki, które będą nam potrzebne, to 300 g mąki pszennej chlebowej, 150 g mąki żytniej, 7 g suchych drożdży, 1 łyżeczka soli i 1 łyżeczka cukru, 150 g słonecznika i 400 ml ciepłej letniej wody. A więc zaczynajmy! Do miski dodaję mąkę pszenną, mąkę żytnią, słonecznik, drożdże, cukier i sól. Pomieszajmy wszystkie składniki. I teraz do tych suchych składników będziemy dodawać letnią, przygotowaną wodę, mieszając. Musimy wymieszać wszystko tak, aby składniki nam się pięknie połączyły. Jak widzicie, taka jest konsystencja, taka dość zwarta, taka. Jeszcze chwilę pomieszam.
No i to wszystko. Teraz wystarczy tylko przykryć to nasze ciasto ściereczką i zostawić na godzinkę w ciepłym miejscu. I ciasto nam pięknie wyrosło. Przekładamy je do foremki wyłożonej papierem do pieczenia. Wyrównam tak troszkę. I słuchajcie, na wierzch posypuję słonecznikiem. Oczywiście możecie użyć innych nasionek, które lubicie. U mnie to będzie właśnie słonecznik. O, chyba przedobrzyłam, ale niech będzie. Przykrywamy ściereczką. Piekarnik nastawcie na 200 stopni i za chwilę wkładamy do piekarnika nasz chlebek. Jak widzicie, chlebek mi pięknie wyrósł. I teraz, tak jak mówiłam, wkładamy go do piekarnika nagrzanego do 200 stopni na około 50 minut, aż będzie miał taki złoty kolor. To teraz wkładam go do piekarnika. No i słuchajcie, po 50 minutach wyjęłam z piekarnika chlebek. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda. Pięknie pachnie. Moja foremka jest o wymiarach 25 na 10. Zapraszam Was do wypróbowania tego przepisu, bo naprawdę warto. Komentowania, subskrypcji mojego kanału. No i do następnego razu. Do zobaczenia.
Słuchajcie, jeszcze posmarowałam cieplusieńki chlebek. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda.